Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina. Otóż tak, miałem z, na ostatni odcinek, <laughs> znaczy na ten odcinek miałem e, oddać klucz grabarzowi i powiedzieć, że Leuvaarden, Leuvaardenowi w zasadzie miałem powiedzieć, że jest niewinny. Grabarzu, ja nie wiem czy...
Nie zanosi się na koniec.
Słuchaj, ja nie wiem czy ten dach, pod którym ty stoisz, on w ogóle coś daje, bo... Hmm... No na przykład tam dalej jest wiele więcej dachu, więc mógłbyś się schować i byś nie zmógł, a tutaj tak nie bardzo. No ale dobra, nie będę się czepiał. Aż tak.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Oto twój klucz.
I co? Dowiedziałeś się czegoś?
W krypcie jest ciało Raymonda.
Jak to możliwe? Przecież rozmawiałem z nim całkiem niedawno.
Teraz mam pewność. Pod Raymonda podszywa się mag iluzjonista, przywódca salamandry.
No i możesz mi powiedzieć, Geralt, jedną rzecz. Po jaką cholerę powiedziałeś grabarzowi taką rzecz? Ja rozumiem, że... <laughs> Kurde, no ale ja bym trzymał takie coś w tajemnicy raczej, no bo... Co, jeszcze wyjdzie, że to my go zabiliśmy. No, to jest trochę, trochę według mnie dziwne, ale no dobra, mniejsza o to. Um, Okej. Leuvaarden był zwykle na grobli, to się grobla chyba nazywała. Godzina dziewiąta, więc powinien już tam stać ze swoimi towarami. Tak, podsumujmy fakty. Rejek jest fałszywy, prawdziwy leży w krypcie, nie żyje. I pewnie teraz żrą go gule. No, mm, nieźle, nieźle. Hehehe, wredna babka. No więc, szczerze mówiąc, musimy dokończyć śledztwo sami, chyba że zaufamy... Nie, szczerze mówiąc, w tej sytuacji to ja bym zaufał e, dowódcy Straży Miejskiej, czyli Vincentowi. Może on by mi ewentualnie pomógł ze śledztwem, skoro Raymond już tak trochę nie za bardzo może. Chyba że ktoś go wskrzesi, ale nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe w świecie Wiedźmina, nie wiem. E, chyba, ale to trzeba by było być potężnym magiem, jak już. Też nie wiem, jak już, chyba jak już. Ale to takiego maga tutaj w pobliżu nie ma raczej, jak Kalkstein nie jest magiem, tylko alchemikiem. No, mniejsza.
Tak?
O, w mordę, <laughs> ile opcji wyboru. Prawie na pół ekranu. Um...
Rozgryzłem Javeda. Podszywa się pod Raymonda za pomocą iluzji. Prawdziwy detektyw nie żyje.
Jestem pod wrażeniem. Rozumiem, że masz na to dowody.
Niezbite. Problem w tym, że w dalszym ciągu jest potężnym magiem.
W tej kwestii nie jestem w stanie ci pomóc. Gdybyś poczekał, niedługo do miasta przybędzie wysłanniczka Loży Czarodziejek.
Nie mogę czekać.
W takim razie porozmawiaj z Kalksteinem. Nie jest magiem, ale ma dużą wiedzę teoretyczną. Jak mawiają, lepszy rydz niż nic.
Podoba mi się głos Leuvaardena, naprawdę. Dobra, ym, ile ja mam kasy? Miałem chyba tam tysiąc sześćset. Jako że chyba nie planuję kupować niczego drugiego. Nie, poczekam jeszcze z tą Sefirą.
Bywaj.
Jak będzie u Leuvaardena ostatnia Sefira i nie wymyślę sposobu, ym, w jaki mógłbym ją odebrać temu panu, to pewnie ją odkupię, ale póki co zostawimy ją, niech tam będzie na razie. Aha, właśnie. Musimy iść teraz na bagna. Na bagna. Na bagna. Przewoźnik, chodź tu na chwilę. No do ciebie dość ważną sprawę. Otóż, cześć. No, siema.
Usługi Przewieź.
Tak, słyszałem już.
Czas to.
Tak, tak, tak. Dobra, nie będę już zapisywał. Rejek.
Niedługo dowiesz się prawdy. Nie ekscytuje cię to?
<clears throat> No i bardzo.
Jestem mutantem. Uczucia są mi obce. Wolę skupić się na zadaniu. Mam przynieść księgę zwierzy?
Tak, pośpiesz się. Nie możemy pozwolić, żeby Kalkstein nas ubiegł. Mam nadzieję, że ten morderca połknął haczyk.
Pracuję nad tym.
Nie, to się nie klei.
A co? Co ja muszę teraz wracać do miasta po coś jeszcze? Come on! Dobra, zrobię cięcie, jak coś wymyślę.
Mam pięćset orenów i mogę zapłacić za Sefirę.
Oddaję ją z żalem, ale gdybym odmówił takiej transakcji, straciłbym reputację bezwzględnego chciwca. Nawet nie wiesz, jakie to ważne w moim fachu. Sefira jest twoja.
Dobra ludzie, nie mam wcale pojęcia, co mam teraz robić. W dzienniku zadań nic nie ma takiego interesującego, co ja bym chciał wiedzieć. No i co? No, Temeria, no i co? To jest zaznaczone? Gdzie są te sefiry, czy jak? No nie jest zaznaczone, nie. Eee, zadania. No sami widzicie, że ja w dzienniku zadań nic tu ciekawego nie mam. Gra w kości, kościany poker to nieważne. Leuvaarden, no to muszę poczekać. Shani, nie wiem. Nie. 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 I nie. No naprawdę nie wiem, co mam teraz robić. Kurde, nie wiem, mam porozmawiać z kimś na bagnach, czy jak? No naprawdę. Nie mam pojęcia.
Lepiej.
Biedna ja, nieszczęśliwa. Co mam począć? Nikt nie może mi pomóc.
Co się stało?
Mąż mnie nawiedza. Co robić?
Jak to nawiedza? W łożnicy?
Mąż nieboszczyk mnie prześladuje.
To zmienia postać rzeczy. Powiedz mi coś więcej, może będę mógł pomóc.
Co mam rzec? Mąż umarł miesiąc temu. Od tego czasu wraca jako duch. Nawiedza mnie w domu, jęczy w nocy, spać nie daje. A, ale co najgorsze...
Słucham.
Najgorsze jest to, że o północy lata koło cmentarza. Głupoty o mnie wykrzykuje, oczernia, opinię psuje. Boję się, boję się, co ludzie powiedzą. Pewnikiem już mnie obgadują. Błagam, zrób z nim porządek.
Zobaczę, co się da zrobić. Ale za takie zlecenie biorę dwieście orenów.
Dwieście? Dużo strasznie. Co za świat, co za ludzie. Na cudzym nieszczęściu zarabiać. No, moja strata. Załatw to, a zapłacę.
Z czegoś trzeba żyć, proszę pani.
Bywaj.
O północy w okolicy cmentarza. A, już? Zaraz, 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 to ja już coś zabiłem? A, no tak, faktycznie, faktycznie, zabiłem już.
Bo jeszcze ktoś zobaczy nas.
No co ja mam z tobą romans, czy jak?
Rozwiązałem problem z twoim mężem.
A gdzie dowód? Skąd mam wiedzieć, że prawdę mówisz?
Dowód? Jaki dowód? Przecież nie było o tym mowy.
O, dobre.
Czekam na zapłatę.
Ostatni grosz chcesz mi odebrać?
Ciszej. Przecież nie chcesz, żeby cię zobaczyli w towarzystwie Wiedźmina.
Żeby cię pokręciło! Bierz pieniądze i niech cię nie widzę!
A to zdzira jedna, no, chciała mnie oszukać. No to dalej szukamy zadania do wykonania. Bo nie mam pojęcia, co jeszcze mógłbym tutaj zrobić. Ludzie, lol. A, okej. Stała się rzecz niesłychana, ponieważ podszedłem do ołtarza Melitele, dałem jednego arbuza i otrzymałem ile sefir? Ile? Wszystkie! Otrzymałem wszystkie sefiry, które mi brakowały. Tak, dałem arbuza, a...
Kompletnie nie kojarzę tego, nie pamiętam, żeby takie coś było. Mm, okej, <laughs> okej. To było dziwne, to było naprawdę bardzo dziwne. Wiedźmin nie jest pobożny i dziwne, że Melitele coś mu w ogóle dała, więc... Okej. No dobra. Myślę, że teraz poumieszczamy sobie te sefiry w odpowiednich miejscach, tak jak mówi nam zadanie. W którą stronę? W tą chyba. Powoli, powoli. Ej, Geralt, spokojnie. Nie driftuj mi tutaj na zakrętach. Um, Okej. Gdzie jest ta sefira? Najpierw. Ej, daj mi, dajcie mi mapę sprawdzić. Wieża maga. Dobra, spoko. A to nie powinienem do jakichś tych iść? O, do obelisku najpierw. No, do tego obelisku najpierw pójdę. Trzeba do odpowiednich obelisków teraz powrzucać sefiry. Ehm, wtedy ta wieża będzie otwarta, tak jakby. Okej, gdzie jest ten, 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 ten? Gdzie jesteś? W obelisku. O Jezu, będą mnie teraz ścigać. Dobra, jaki to jest obelisk? Nechtsa. Okej. Tylko tego utopca trzeba tutaj zaszlachtować. Giń. Nechtza. Okej. Okej, <laughs> czyli jednak nie miałem czegoś takiego robić. Dobra, to do wieży maga w takim razie. Szybko, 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 szybko. Speedem, Geralt, speedem! Speedem, dawaj! Ale ja mam, nie mam poumieszczać tych sefir? Jak to? <laughs> Okej, mniejsza o to. Może mam najpierw do Rejka pójść. No. Który mnie tu gania jeszcze? O Jezu kochany. Azar, przypieprz mu z tego czaru, firebola jakiegoś mu na ryj walnij i tyle. Nie możesz? Nie, bo byś się zdradził. Oczywiście nikt nie wie o tym, że jesteś Azarem.
Niedługo dowiesz się...
Jestem mutantem.
Tak, pośpiesz się.
Pracuję nad tym.
No, no, no i co? No i co? No raczej, że zamknięte, no. Raczej. Nam te sefiry poumieszczać w odpowiednich miejscach. No to, kuźwa, właśnie tam byłem! What the fuck? No ludzie, come on. Dobra, muszę tego utopca zatłuc, bo mnie będzie tutaj denerwował. Gin, dziwko. Już tych utopców zabiłem tyle, że mógłbym naprawdę. <clears throat> Nechtza. O, a jednak można.
Sefira połączyła się z obeliskiem. Widać, stare zaklęcia wciąż działają.
Ej. Dobry. Dobra, ja to przyspieszę, jak będę te sefiry tutaj wkładał.
To już wszystkie sefiry. Medalion drga jak szalony, zaklęcie działa. Drzwi do wieży powinny stać otworem. Mogę powiedzieć Kalksteinowi, że wykonałem zadanie.
Okej, wykonałem to zadanie z sefirami. Jak się fajnie świecą z daleka te sefiry. Patrzcie. Super. Z daleka je widać. <laughs> Okej, czyli ja muszę teraz powiedzieć Kalksteinowi, że wykonałem to zadanie, tak? Powiedzcie mnie. Mm. Muszę powiedzieć o tym Kalksteinowi i odebrać nagrodę. Aha. A, czyli jednak mam iść do wieży maga. Dobra, do Kalksteina pójdę później. <clears throat> Pójdę później. Jak będę przy okazji u niego, pójdę. Wszystko będzie git. I no, właśnie. Okej, idziemy teraz do tej mrocznej wieży. Aj, ładnie te sefiry wyglądają. Jak mnie denerwują te utopce, Boże kochany, idźcie stąd. Won. Mnie nie zeżrecie. Nie, Wiedźmina nie zeżrecie, przynajmniej nie Geralta. <clears throat> Jest zbytnim koksem, żebyście mogli go zeżreć. Uuu, nie w tą stronę. Yy, tu. Matko bosko, ale trzeba latać między tymi krzewami. Tutaj, tutaj. Chyba już jestem bardzo blisko. O tak, bardzo blisko. Do domu dziadka zaszedłem. O Jezu. Dobra, tędy. Mhm, mhm, mhm. No, tędy. Dobrze, tędy, tędy. Szczątki leżą. Pewnie utopca tutaj zarżnąłem. Drzwi do wieży, nareszcie. Okej.
Teraz mogę wziąć save'a.
Nie, to się nie klei.
No to się nie klei. Twoja wypowiedź się nie klei. Znaczy twoje maskowanie. Okej. Witaj.
Nie.
Jestem mutantem.
Tak.
Pracuję nad...
Mhm, no dobra. Siemano. A, wieża maga. Yeah. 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 Mam piąty znak. Nauczyłeś się znaku akcji. Daje ci on możliwość oczarowania swoich przeciwników. E, aha, mogę ich hipnotyzować. Ależ ta wieża jest... Naprawdę? Musiałem latać z dziesięcioma zasranymi sefirami, kiedy można było wymyślić jakiś sposób, żeby dostać się górą. Naprawdę. Chyba że broniły tego jakieś zaklęcia mocne, ochronne, ale jeżeli nie, no to... Ach, okej. Łatwiej by się chyba było górą dostać. Ile specjałów? O Boże. Dobra, najpierw powywalam tutaj to, co mi niepotrzebne. Jeszcze to. Tak, tylko to. Okej. Muszę przygotować się do walki z Azarem. Naprawdę? Jeszcze raz F pięć. Boję się. Okej. Chluśniem, bo uśniem. Eliksiry weźmiemy później, bo nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądać. Zrobię na, na przykład pauzę czy coś i chlusnę eliksira. Będzie, myślę, wystarczająco dobrze. Patrzcie, teraz będzie, o, scenka.
Chciałbyś poznać całą prawdę?
Bardziej niż myślisz. Mam tylko pytanie. Kiedy wpadłeś na pomysł, żeby podszyć się pod Raymonda?
Sam mi to podpowiedziałeś. Deptał mi po piętach, a ty mu zaufałeś. Byłbym głupcem, gdybym nie wykorzystał okazji.
Nie pomyślałeś o tym, że staniesz oko w oko z Wiedźminem? Cóż, byłbym głupcem, gdybym nie wykorzystał okazji. Dobra, dosyć gadania. Teraz grzecznie zaprowadzisz mnie do miejsca, w którym ukryłeś rzeczy skradzione z Kaer Morhen.
Dobra, dobra, ej, chwila, chwila, chwila. Ifryt. Powoli, powoli, panowie, powoli. Mm, gdzieś tu miałem takie ładne eliksiry. Mm, grom. Okej, gromu nie, na razie gromu nie. Yy, słuchajcie, gdzieś tu miałem taki eliksir specjalnie przygotowany na to. Eliksir Nigredo, no zdecydowanie się przyda. Prawy przycisk. I, i, i jeszcze był eliksir. Puszczyk energii to nie. Grom, zadawane obrażenia. Zamieć. To też była zamieć, więc co? No nie, okej. Grom. Mm, uniemożliwia parowanie oraz uniki, ale zwiększa zadawane. Dobra, na razie tylko zamieć łyknąłem.
Mój panie, słucham i jestem posłuszny, jak mawiają dżiny.
Magister, skończ z tą błazenadą i zajmij się Wiedźminem.
Widzisz, Wiedźminie, Azar nie czuje się komfortowo w środowisku wodnym. Wszedł na grząski grunt i potrzebuje speca od mokrej roboty. Utrapienie z tymi magami ognia.
Świetnie. Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Azar, głupcze, dałeś się wykiwać Wiedźminowi. Znów niemal zginąłem przez ciebie.
Milcz, wycofujemy się do bazy w dzielnicy handlowej. Szybko, zanim zneutralizuję truciznę.
Jeszcze się spotkamy, dziwolągu.
Gdy leżałem nieprzytomny po spotkaniu z Javedem, na bagnach doszło do nieuniknionego. Scoia'tael starli się z zakonem. Obie strony przeczuwały nadchodzący konflikt i chciały sprawdzić wroga. Rutynowy zwiad przerodził się w regularną bitwę. Zakon zwyciężył dzięki dobremu rozpoznaniu i determinacji, która wynikała z niezachwianej wiary. Scoia'tael zrozumieli, że droga do wolności będzie okupiona krwią. Nie widziałem starcia na bagnach. Do czasu, gdy odnalazła mnie Triss, leżałem nieprzytomny niedaleko pola bitwy. Po raz ostatni dane mi było zachować neutralność.
Okej. <laughs> Okej, czyli pokonaliśmy Azara, co jest... <laughs> Znaczy nie pokonaliśmy, tylko go trochę uszkodziliśmy. W sensie bardziej pasuje to, że on pokonał nas. O, w sumie.
Mylisz się, moja droga, mam go w garści. Zresztą nie tylko jego. Wszyscy tutaj jedzą mi z ręki. Szkoda, że Foltest wyjechał do Verden na ten królewski zjazd.
Rozumiem, że z Leuvaardenem również ustalone.
Tak, przekazałam mu propozycję i zgodził się. Twierdzi, że jego zwierzchnicy chcieli wystąpić z podobną inicjatywą, lecz ubiegłyśmy ich. Ach, mężczyźni niepoprawni gawędziarze. Zawsze twierdzą, że chcieli wystąpić z inicjatywą.
A propos, jak tam twój wiedźmin?
Sądzę, że go przekonam.
Nie przelicz się. Geralt jest bardzo przenikliwy i wyjątkowy.
Wiem. Muszę kończyć. Skontaktuję się, jak będzie po wszystkim.
Nie pozwól, żeby domyślił się, co ukrywasz.
Triss?
Chcesz wstać? Sprawdźmy, czy już jesteś w odpowiedniej formie.
Zgoda.
To nie będzie bolało. No cóż, test wypadł pomyślnie, jesteś w pełni sił. Niezwykły wiedźmiński metabolizm.
Triss, skąd się tu wziąłem?
Czysty przypadek. Badałam anomalie magiczne. Trafiłam na fałszywy trop wywołany przez tego szarlatana Kalksteina.
Czyli znalazłaś mnie na bagnach? Co się tam działo?
Nie wiem. Alchemik jeszcze tam siedzi i bada lity kamień. Większe anomalie mamy tutaj, w Wyzimie.
Anomalie magiczne w Wyzimie?
Miło byłoby, gdybyś pomógł mi ogarnąć ten temat. Na razie wróćmy do twojego stanu zdrowia.
Sądziłem, że test wypadł pomyślnie.
Źle mnie zrozumiałeś. Pod względem fizycznym nie mam ci nic do zarzucenia. Gorzej z psychiką.
Wyjaśnij.
Dużo majaczyłeś. Poza tym musiałam poczytać twoje myśli, żeby się dowiedzieć, skąd wzięły się rany i jakie trucizny sobie zaaplikowałeś.
I przeczytałaś trochę więcej.
Nie było innej możliwości. Myślałeś bardzo intensywnie. W każdym razie wiem o twoich ostatnich przygodach.
Mogłabyś pomóc mi...
Odzyskać utraconą pamięć? Raczej nie. I wątpię, żeby ktokolwiek potrafił tego dokonać. Jest jednak nikła szansa.
Gorzej raczej nie będzie. Słucham.
Po tym, co zobaczyłam w twojej głowie, uważam, że powinieneś stworzyć stabilny wzorzec osobowości.
A jak to się ma do parametru mojej złożoności poznawczej?
Geralt, proszę! Staram ci się wytłumaczyć coś bardzo ważnego.
Bez tego naukowego bełkotu, jeśli możesz.
Uważam, że powinieneś zająć konkretne stanowisko wobec problemów tego świata. Obojętnie jakie, ale konkretne.
Jeśli zbudujesz silną tożsamość, być może odzyskasz pamięć, a na pewno nic nie stracisz.
Nie mogłabyś mi po prostu wszystkiego opowiedzieć?
Nie. Nie chcę, żebyś stał się moim wyobrażeniem Geralta. Chcę, żebyś sam zdecydował, kim jesteś, nie oglądając się za siebie.
To znaczy, że nie powinienem interesować się przeszłością?
Dokładnie. Wspomnienia wrócą same, we właściwym czasie.
Zobaczymy.
Geralt?
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Zapomniałabym o najważniejszym.
Tak?
Ktoś chciałby się z tobą widzieć. To kupiec Leuvaarden, ważna persona. Urządza bankiety w Nowym Narakorcie.
Nie przepadam za bankietami.
Będzie tam wiele ważnych osobistości.
Sam nie wiem.
W tym królewna Adda, odczarowana przez ciebie strzyga. Podobno ma lekką obsesję na twoim punkcie.
Zastanowię się.
No i ja muszę się tam wybrać.
Przekonałaś mnie. Może zdobędę jakieś informacje.
Przyjęcie zaczyna się o osiemnastej. Masz tu glejt zezwalający na przebywanie w Wyzimie handlowej.
Glejt?
Cóż, w Wyzimie oprócz kwarantanny wprowadzono również stan wyjątkowy.
Coś mnie musiało ominąć.
Obejmuje tylko dzielnicę handlową, do której nie miałeś wstępu.
Co wspólnego ma stan wyjątkowy z glejtami?
Teoretycznie po dzielnicy mogą poruszać się tylko mieszkańcy. Ja na szczęście mam tu dom, więc nie miałam problemu z uzyskaniem glejtu.
A mój glejt?
Cóż, musiałam zameldować cię u siebie. Fikcyjnie, oczywiście.
To pasuje.
Do zobaczenia.
<clears throat> Jeden quest, drugi quest, trzeci quest może będzie jeszcze, trzeci quest, <clears throat> czwarty quest, piąty quest. No i starczy. Dobra, jako że już upłynął czas odcinka, mam nawet nagrane więcej niż potrzebuję. E, Także okej, dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do kolejnych filmików i na razie.